Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii 10 inspiracji, w którym omówimy sobie 10 najpiękniejszych roślin pnących. Nawet jeżeli macie mały ogród, to możecie w nim znaleźć mnóstwo miejsca w pionie. Rośliny pnące, popularnie określane jako pnącza, zajmują minimum przestrzeni w poziomie, za to rozrastają się w górę i dopiero tam rozprzestrzeniają się na boki. Ich wybór jest naprawdę ogromny, więc myślę, że bez trudu znajdziecie kandydatów na każde stanowisko. Od cienia po pełne słońce. Wiele roślin pnących obficie i długo kwitnie, inne tworzą całoroczne zielone ściany lub ich liście jesienią oszałamiają kolorem. Wybór zależy tylko od Was, ale żeby go Wam ułatwić, w tym filmie znajdziecie najważniejsze informacje o złotej dziesiątce najpiękniejszych pnączy idealnych do ogrodu i na balkon. Zanim zaczniemy, przypomnę jeszcze tylko, że wszystkie zdjęcia, które tutaj widzicie, pochodzą z projektu Busem przez polskie ogrody. A teraz już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do kategorii pierwszej, którą jest glicynia, bądź pod bardziej popularną nazwą wisteria. Nie bez powodu jest ona nazywana błękitnym deszczem, aczkolwiek ten deszcz bywa także fioletowy lub biały. Późną wiosną z jej pędów zwisają setki długich gron pachnących kwiatów, przypominających kwitnącą ulewę. Ale na tym nie koniec, ponieważ pod koniec lata kwitnienie zwykle się powtarza, choć tym razem kwiatów jest znacznie mniej. Przez cały sezon ozdobą tej rośliny są długie, pierzasto złożone, jasnozielone liście, natomiast zimą na pędach długo utrzymują się oryginalnie wyglądające strąki nasienne. Do uprawy w Polsce nadają się przede wszystkim dwa azjatyckie gatunki: glicynia chińska i glicynia kwiecista. Glicynie należą do najsilniej rosnących, najbardziej ekspansywnych pnączy uprawianych w naszym klimacie. Ich pędy wydłużają się o ponad 2 metry rocznie, a po kilku latach stworzą mocne, zdrewniałe spirale, których żelazny uścisk potrafi łamać podpory i zniekształcać rynny. Tak czy inaczej glicynia potrzebuje naprawdę mocnej podpory. Lekkie kratki czy ażurowe pergole połamią się w jeden sezon. Ta zaborcza piękność wymaga betonowych kolumn, grubych drewnianych belek albo metalowych słupków. Glicynia najobficiej kwitnie w słonecznych miejscach osłoniętych od wiatrów, czyli na przykład przy południowej ścianie domu. Lubi żyzne, przepuszczalne, głębokie gleby bogate w próchnicę, o odczynie zbliżonym do obojętnego. W czasie suszy wymaga ona obfitego nawodniania, a raz w sezonie warto podsypać ją sporą dawką kompostu lub długo działającego nawozu bogatego w fosfor i potas. Kategoria druga, czyli powojniki. Tutaj nie będzie takiego typowego opisu powojnika, ponieważ taki nie istnieje. Są tysiące różnorodnych odmian pochodzących od kilkuset różnorodnych gatunków, ale aby jakoś się w tym połapać, podzielono je na kilka grup. Tutaj nie będę ich wszystkich omawiała, ale jeżeli jesteście zainteresowani, to odsyłam Was do opisu, gdzie znajdziecie link do bloga i tam właśnie będziecie mogli poczytać o tych najważniejszych gatunkach powojnika.
Natomiast generalnie rzecz biorąc, powojniki tworzą mnóstwo cienkich pędów, więc wystarczy im mniej masywna podpora, na przykład drewniana kratka. Owijają się ogonkami liściowymi, więc nie trzeba ich podwiązywać. Dobrze sprawdzają się także w dużych donicach. Lubią żyzne, próchnicze gleby o odczynie zbliżonym do obojętnego. Nie służy im ani susza, ani zalewanie korzeni. Mogą rosnąć w słońcu lub półcieniu, przy czym najlepiej, gdy podstawa pędów jest ocieniona, za to góra może się cieszyć światłem do woli. Kategoria trzecia, czyli milin. Jest to roślina, która w ciepłych, słonecznych miejscach rośnie niezwykle silnie, może wspiąć się do wysokości ponad 10 metrów. Pędy wydłużają się o około 3 metry rocznie, lekko wijąc się wokół podpór i przywierając do nich korzonkami czepnymi. Przez cały sezon zwraca uwagę egzotycznym wyglądem długich, do 30 cm, pierzasto złożonych liści. Od lipca do jesieni rozwija wiechy trąbkowatych kwiatów w tonacji czerwieni, pomarańczu i żółci. Są wybitnie miododajne, więc wabią pszczoły i motyle z całego ogrodu. Milin lubi słoneczne stanowiska i żyzne próchnicze gleby, przepuszczalne, ale stale lekko wilgotne. Wymaga solidnych podpór i radykalnego wiosennego cięcia. W marcu należy skrócić zeszłoroczne pędy nad drugim, trzecim oczkiem i w razie potrzeby wyciąć ich nadmiar. Kategoria czwarta, czyli wiciokrzew. Jest to roślina, która od maja do połowy lata rozwija coraz to nowe bukieciki różkowatych kwiatów. Białych, żółtych, pomarańczowych, różowych albo czerwonych. Wspaniale pachnie, najintensywniej w ciepłe letnie wieczory. Od sierpnia w miejscu kwiatów pojawiają się owoce, takie jak czerwone szklane paciorki. Najbardziej lubią żyzne, próchnicze gleby o lekko zasadowym odczynie, ale są pod tym względem tolerancyjne. Nie znoszą suszy, zwłaszcza zimozielone odmiany, a więc podczas upałów pamiętajcie o podlewaniu. Wiciokrzewy są mrozoodporne i mało wymagające, ale ich sporą wadą jest wybitna podatność na mszyce. Ich cięcie polega na wycięciu najstarszych pędów wczesną wiosną i docinaniu nadmiernie wybujałych przyrostów po kwitnieniu. Kategoria piąta, czyli hortensja pnąca. Rośnie ona dość powoli, ale ostatecznie może wspiąć się do wysokości 10-20 metrów, sukcesywnie wrastając w chropowate podpory korzonkami czepnymi. Tworzy kurtynę ciemnozielonych liści, a na ich tle od czerwca do sierpnia jaśnieją białe, talerzowate kwiatostany o ażurowej budowie. Jesienią efektownie przebarwia się na żółto. Świetnie czuje się w cieniu i półcieniu, lubi stale wilgotne, lekko kwaśne gleby bogate w próchnicę. Jest w pełni mrozoodporna, ale wrażliwa na suszę. O tym, jak ją przycinać, możecie przeczytać w osobnym poście na blogu, do którego link również znajdziecie w opisie. Hortensja pnąca sprawdzi się jako pnącze, a także jako roślina okrywowa w cienistych miejscach.
Kategoria szósta, czyli róże pnące. Róże słyną jako królowe kwiatów, a wśród nich najbardziej spektakularne są właśnie róże pnące. Potrzebują podwiązania, bo nie czepiają się podpór, ale poza tym rzadko sprawiają problemy. Kwitną z roku na rok coraz obficiej, tworząc romantyczne kaskady kwiatów, często pięknie pachnących. Odmian jest tysiące, ale dla ułatwienia podzielono je na dwie grupy. Ramblery tworzą bardzo długie, czasem ponad 5 metrów, wiotkie pędy. Zwykle kwitną raz w sezonie, wczesnym latem, za to niebywale obficie. Tworzą grona kilku, kilkunastu dość drobnych kwiatów, spod których trudno dostrzec liście. Climbery mają mocne, grube pędy, kończące wzrost przy długości około 3 metrów. Rozwijają duże kwiaty, najliczniej w czerwcu i lipcu, a potem powtarzają kwitnienie do jesieni. Róże pnące kochają pełne słońce i żyzne, próchnicze, umiarkowanie wilgotne gleby, ale są pod tym względem mniej wymagające od pozostałych róż. Informacje na temat ich cięcia znajdziecie w poście na blogu, do którego link również znajdziecie w opisie. Kategoria siódma, czyli winobluszcz. Winobluszcze to mistrzowie ekspansywności. Radzą sobie praktycznie wszędzie i rozrastają się błyskawicznie. Ich pędy po kilku latach potrafią osiągnąć 20 metrów wysokości. Wspinają się na wszelkie sposoby, owijając się wąsami czepnymi i przywierając do podpór przylgami na ich końcach. Bez niczyjej pomocy, stelażu czy podwiązania pokrywają fasady, mury i ogrodzenia gęstą kurtyną liści, a w razie braku podpory okrywają podłoże gęstym dywanem. W ogrodach sadzone są głównie dwa gatunki. Winobluszcz pięciolistkowy o liściach złożonych z 5-7 mniejszych listków i winobluszcz trójklapowy o liściach z trzema dużymi klapami. To właśnie duże, błyszczące liście są największą ozdobą winobluszczy, zwłaszcza gdy po pierwszym jesiennym przymrozku płoną intensywną czerwienią. Kwiaty są drobne i niepozorne, ale zmieniają się w drobne granatowe kulki owoców. Dla nas są niejadalne, ale ptaki je cenią i przy okazji rozsiewają nasiona pnącza na duże odległości. Kategoria ósma, czyli dobrze znany wszystkim bluszcz. Jest to zimozielone pnącze, idealne do cienia. W naturze wspina się do wysokości ponad 20 metrów, ale istnieje wiele odmian o znacznie słabszym wzroście. Wrasta korzonkami czepnymi w chropowatą korę drzew, powierzchnię skał, fasad i murów, a w razie potrzeby przeplata się między oczkami siatki czy płotu. Sprawdza się też jako roślina okrywowa, wszędzie tam, gdzie panuje cień lub półcień, a gleba jest w miarę wilgotna i najlepiej bogata w próchnicę. Liście bluszczów w naturze są ciemnozielone i pięcioklapowe, ale u odmian mogą znacznie różnić się wielkością i kształtem. Często są pstrokate, np. z białym bądź żółtym marginesem, plamą w centrum blaszki albo jasnym marmurkiem. Bluszcz kwitnie niezbyt atrakcyjnie jesienią, a dopiero wiosną dojrzewają jego kuliste, granatowo-czarne owoce. To przysmak ptaków, ale dla ludzi są silnie trujące.
Kategoria dziewiąta, czyli trzmielina fortunea. To najniższe, najwolniej rosnące pnącze wśród wymienionych w tym filmie. Z drugiej strony w małym ogrodzie trudno to uznać za wadę. Jest wiecznie zielona, a w zasadzie wiecznie kolorowa, bo drobne, skórzaste liście większości odmian mienią się żółtymi lub białymi obwódkami, plamami czy marmurkiem. Jesienią i zimą jasne wzorki przebarwiają się na różowo, pomarańczowo i purpurowo, ale liście nie opadają, lecz wiosną odzyskują dawne kolory. Ten gatunek trzmieliny bardzo często jest uprawiany w formie płożącej lub niskiego, gęstego krzewu okrywowego o wysokości tylko pół metra. Długie pędy pełzają po ziemi i zakorzeniają się, a gdy napotykają pionową przeszkodę, wspinają się po niej za pomocą korzonków czepnych. Jest to roślina wszechstronna. Nadaje się na obwódki, jako roślina okrywowa do trudnych miejsc, na przykład na skarpie pod koronami drzew. Pnie drzew to dla niej idealna podpora, podobnie jak wszelkie kratki, mury i murki, kolumny, słupy, ogrodzenia i co tam jeszcze ktoś ma w ogrodzie. Szczepiona na pniu zmienia się w mini drzewka lub spirale, dekoracyjne przez cały rok. Świetnie czuje się również w donicy, na balkonie czy tarasie. Lubi półcień i próchniczne, umiarkowanie wilgotne gleby. Doskonale znosi cięcie i formowanie. Przechodzimy do ostatniej, dziesiątej kategorii, czyli do winorośli. Są to chyba najpopularniejsze owocowe pnącza w polskich ogrodach, ponieważ w dobie ocieplenia klimatu coraz lepiej sprawdzają się u nas również ciepłolubne, wieloowocowe odmiany, dotąd zarezerwowane dla krajów śródziemnomorskich. Myślę, że jadł je chyba każdy. Są słodkie, mają soczyste grona i są od jasnozielonych i żółtych po granatowe i ciemnopurpurowe. Myślę, że warto zwrócić uwagę na dekoracyjne dłoniaste liście, które jesienią przybierają płomienne odcienie. Winorośl niezależnie od gatunku owija się wokół podpór wąsami czepnymi, więc posadzona przy murze wymaga stelażu. Odmiany różnią się siłą wzrostu, ale większość docelowo może osiągać do około 10 metrów. Niemniej rzadko się to zdarza, bo do obfitego owocowania winorośl wymaga radykalnego cięcia na przedwiośniu. A więc podsumowując, jak możecie zauważyć, do każdego ogrodu znajdą się idealne rośliny pnące. Kwitną o różnych porach roku, wiele z nich ma ozdobne liście i jadalne owoce, a więc moim zdaniem naprawdę bardzo warto posadzić je u siebie w ogrodach. Ja jak zawsze dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!